Na tropie uników i powiązań. Jako Związek Miast Polskich i Unia Metropolii Polskich znamy się na związkach i nie pozwalamy na uniki. Dlatego przedstawiamy serię filmów, w których wprost wskazujemy, jakie związki ma obecna sytuacja gospodarcza Polski z konkretnymi działaniami rządu. Zapnijcie pasy. Nie będzie przyjemnie. Odcinek pierwszy. Nasze drogie ciepło. Co? Podwyżki? W twoim czynszu wzrosły koszty ciepła systemowego, prawda? Zastanawiasz się, z czym to jest związane. Większość ciepłowni w Polsce wytwarza ciepło, spalając węgiel. Węgiel sprzedawany jest ciepłowniom przez państwowe spółki. Krajowy węgiel jest dwukrotnie droższy niż wcześniej, a ten sprowadzany z zagranicy nawet trzykrotnie droższy. Jeśli twoją ciepłownię zasila gaz, to rachunki mogą być jeszcze wyższe. Spójrz na Sosnowiec, Tychy i Gliwice. Państwowy monopolista sprzedaje gaz ciepłowniom w tych miastach za osiemset złotych za megawattogodzinę, podczas gdy obecne ceny gazu na giełdzie wahają się pomiędzy dwieście pięćdziesiąt a trzysta złotych. Podobnie sprawa wygląda w Białogardzie i w wielu innych polskich miastach. Dodatkowo twoja cena ciepła zatwierdzana jest przez rządowego regulatora, Urząd Regulacji Energetyki. Od stycznia ceny ciepła znów wzrosły. Jak to się stało? Tym razem rząd podniósł V A T na ciepło z pięciu procent do dwudziestu trzech procent. To jeden z najwyższych podatków w całej Unii Europejskiej. Dalej zastanawiasz się, kto ma związek ze wzrostem twojego czynszu? Polski rząd ciepło pozdrawia.